O nie! Król rekinów znów uciekł. Wygryzł dziurę w akwarium ostrymi jak brzytwa zębami. Musimy go pojmać.
Czas zbudować naszą pułapkę. Witamy w programie Buduj z Batmanem. Dzisiaj do wykonania sideł użyjemy rzeczy codziennego użytku, ale za to pułapka będzie niezwykła.
Jej zaletą jest to, że działa wykorzystując przyczynę i skutek. A więc każda akcja wywołuje reakcję.
Jeśli masz swoje pomysły, nie przejmuj się, gdy twoja pułapka będzie się różniła. Użyj czego chcesz. Uruchom wyobraźnię i baw się dobrze.
Spoko, a więc do dzieła.
Może zaczniemy od plastikowych kubków. Przetniemy je na pół, żeby zrobić rampę do naszej pułapki. Pamiętajcie, jeśli potrzebujecie pomocy, poproście dorosłych.
Świetna robota.
Dzięki, Batman.
Wow.
Świetnie. Będzie gotowe na później. Teraz zrobimy z kartonu stabilizatory do naszej rampy. Właśnie tak.
Ekstra.
Trzeba to zagiąć w trójkąt.
Okej. Nie mogę się już doczekać.
Wiedziałem, że to powiesz. To ustabilizuje naszą rampę. Batmanie? Wow, widzisz to? Wygląda niesamowicie. No dobra, zaczynamy. Trzeba to wszystko złożyć.
Otóż to. O, jestem debeściakiem. Gotowe.
Odjazdowo.
Dzięki.
Rozłożymy rampę.
Do dzieła. Ostrożnie.
Okej, przyklejmy taśmę. Trzymasz stabilnie?
Się wie, kolego. Teraz domino. Ostrożnie, uważaj.
Trzeba bardzo uważać. Jak coś przewrócimy, może to wywołać reakcję łańcuchową i trzeba będzie zacząć od nowa.
Nie martw się, dasz radę. Uwaga, ostrożnie.
Okej, kiedy skończysz ostatnie poprawki, przygotuję najlepszą i najważniejszą część pułapki. Mój Batmobil.
Batmobil? Do czego jest nam potrzebny?
Przekonasz się.
Gotowe. Ostrożnie, powoli. Pułapka gotowa. Musimy tylko jakoś zwabić tu króla rekinów. Co będzie przynętą?
Hmm. Zobaczmy, co mam w Batmobilu. Sprawdź. To nie, to też nie. Aha! Super przestępcy też uwielbiają przekąski.
Genialne! Hmm, a co to? Jedzenie? Trzy, dwa, jeden, teraz!
Nadchodzi sprawiedliwość!
Nie!
Udało się! Mamy króla rekinów. Myślę, że przez jakiś czas będzie spokój.
Z pewnością! Gratuluję pomysłu z Batmobilem!
Użycie Batmobila to zawsze dobry pomysł.
Mam nadzieję, że mieliście sporo frajdy budując z nami pułapkę.
Dzięki wszystkim, że razem z nami budowaliście z Batmanem. Oglądajcie Zamaskowanego Mściciela co tydzień na kanale D C Kids.